Cześć moi mili, witajcie, czwórka z tej strony i witam was serdecznie w nowym odcinku Co to jest, który tym razem poświęcimy Darkest Dungeon. To jest nowa gra, nowiutka, wypuszczona niedawno na Steamie, niestety we wczesnym dostępie, więc od razu o tym mówię, ale jest na tyle ciekawa, że warto o niej kilka słów powiedzieć. Po pierwsze przez to, że pięknie wygląda, po drugie przez to, że świetnie brzmi, łącznie z bardzo, bardzo klimatycznym narratorem. A po trzecie, przez to, że jest to jeden z moich ulubionych gatunków, ponieważ jest to połączenie roguelike'a z dungeon crawlerem.
This expedition at least promises success.
Można więc śmiało powiedzieć, że gra przynajmniej na papierze jako ogólny zarys wygląda na produkcję, która by idealnie podeszła pod moje gusta, a jako że jeden z moich znajomych, którego bardzo cenię, jeżeli chodzi o jego gust w grach wideo, napisał dodatkowo, że to jest coś, co on poleca, to ja stwierdziłam, że mimo że gra jest okrutnie droga, bo to jest teraz 20 euro, moi drodzy, kupię i sprawdzę. I przez to macie ten materiał teraz. Jak sama nazwa gry wskazuje, przyjdzie nam tutaj zmierzyć się z najciemniejszymi możliwymi lochami i plugastwami, które się tam kryją. Ale generalnie jakim cudem się tutaj dostaliśmy? Okazuje się, że cała posiadłość i tereny, które ją okalają, należały kiedyś do naszej rodziny, to znaczy nawet nadal należą. Jednak po tym, jak ostatnia osoba, która opiekowała się tym miejscem, popełniła, powiedzmy sobie, samobójstwo, teraz musimy odzyskać przynależne nam włościa. Problem polega na tym, że w międzyczasie odkryto pod samą posiadłością okrutne tunele, gdzie czai się zło, a do tego w okolicy, jak i w samej posiadłości zalęgli się przeróżni bandyci, plugawe stwory i tym podobne, więc powiedzmy sobie szczerze, zadanie nie jest łatwe i to należy podkreślić. Darkest Dungeon w żadnym wypadku nie należy do gier łatwych i tak jak mówię wam to bardzo często, bo ja bardzo często podchodzę do tego typu gatunków, że gra nie jest łatwa, nie należy się frustrować i tak dalej. Słuchajcie, tym razem gra wychodzi na zupełnie inny level trudności, można by powiedzieć typu epickiego, gdzie za każdym razem próbuje wgnieść gracza w błoto.
Self-preservation is paramount, at any cost.
Jeżeli przywiązaliście się do jakichś członków waszej drużyny, to możecie już zacząć się z nimi żegnać, bo tak naprawdę tutaj będą padać oni jak muchy.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Musicie przyzwyczaić się do tego, że gra jest po prostu nieprzewidywalna. Ale skoro już o tym mówimy, to może przejdziemy do samej mechaniki. Lochy zwiedzamy zawsze w czteroosobowej grupie, przynajmniej na samym początku jest to zawsze czteroosobowa grupa, która idzie w pewnym konkretnym szyku. Każda postać atakuje z jakiegoś miejsca i preferuje jakieś miejsca do ataku. I niektóre ataki czy też umiejętności są też dostępne tylko wtedy, kiedy stoi ona we właściwym miejscu w szyku. Tak na przykład barbarzyńca o wiele lepiej radzi sobie na samym początku, naszej drużyny, a taki Plague Doctor, który jest tu powiedzmy taką osobą atakującą z daleka, która zaraża wrogów i tak dalej, dobrze radzi sobie jako ta postać ostatnia. Każda bitwa odbywa się na zasadach turowych, a kolejność ruchów definiowana jest przez parametr prędkości naszych postaci. Są tu jednak oczywiście pewne wyjątki, na przykład jeżeli zaskoczymy naszych przeciwników, to wtedy cała pierwsza runda należy tylko i wyłącznie do nas i możemy bezkarnie zadać obrażenia, jeżeli oczywiście nam się uda, bo możemy też chybić, albo nasza postać może odmówić wykonania jakiegoś ruchu. Dlaczego? Ponieważ do tego wszystkiego dochodzi parametr stresu. Jeżeli nasza postać jest zestresowana, może popaść w paranoję albo uznać, że jest na tyle samolubna, że wręcz woli się wycofać na sam koniec naszego szyku, tak że nie będzie dostawać zbyt dużo obrażeń. Co oczywiście w dosyć znaczny sposób zmienia ustawienie naszych postaci i przez to też naszą strategię. Niektóre umiejętności mogą się okazać teraz nie do użycia. Wszystko przez to, że ktoś stchórzył, a to też będzie mieć miejsce często. Nasze postacie zaczynają się bardziej stresować w momencie, kiedy przyjmują obrażenia, szczególnie te krytyczne, albo na przykład, kiedy nie zadbamy o to, by w podziemiach było odpowiednio jasno.
Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice.
Do tego służą pochodnie, które możemy zabrać ze sobą. Możemy też znaleźć wiele obiektów, które albo dadzą nam konkretny lód i znajdziemy tam na przykład dodatkowe racje żywnościowe, albo spowodują, że nasza postać jeszcze bardziej się przerazi, bo na przykład przeczyta tam jakąś straszną historię i tym podobne. Słowem, trudno tutaj przewidzieć, co się stanie. Gra nieprzerwanie wymaga od gracza podejmowania trudnych decyzji w sytuacji stresowej, kiedy wszystkie nasze wcześniejsze plany zmieniają się, ponieważ jakiś konkretny event, na który natrafiliśmy w podziemiach, bardzo mocno zamieszał na przykład z głową postaci, na którą liczyliśmy.
Perched at the very precipice of oblivion.
I w ten sposób niestety wszystkie, nawet najlepsze drużyny mogą skończyć w piachu. Więc oprócz samego faktu, że trzeba się przyzwyczaić do śmierci naszych postaci, to jeszcze trzeba zacząć akceptować to, że czasem z questa trzeba zrezygnować, wrócić spokojnie do miasta, zrelaksować się, dać odpocząć naszym postaciom, a potem wrócić tam jeszcze. Miasto odgrywa tutaj rolę pewnego ośrodka wypadowego. Nie dość, że możemy tam rekrutować za każdym razem nowych heroesów, którzy swoją drogą są całkowicie darmowi, ale o tym jeszcze za chwilę powiem, to dodatkowo możemy ulepszać naszych heroesów, których już mamy, oraz pozwalać im medytować, zabawiać się w barze, generalnie robić wszystko to, co jest im potrzebne, aby pozbyć się ich levelu stresu.
Elusive, evasive, persistent.
A to jest bardzo ważne, bo jeżeli pójdziemy nawet najlepiej przygotowanym wojownikiem, który jednak będzie zestresowany i będzie miał paranoję, czy Bóg wie co jeszcze innego, to wtedy bardzo szybko może zginąć.
Righteous traits for a rogue.
A problem polega na tym, że mimo, że możemy sobie tych bohaterów kupować ile chcemy, a właściwie po prostu dodawać do drużyny, bo są darmowi, to jednak ci, którzy już mają jakiś level, mają dodatkowe umiejętności, czy mają na przykład wykupiony lepszy sprzęt, są oczywiście o wiele bardziej wartościowi dla naszej drużyny.
Tak naprawdę gra nigdy się nie kończy, bo za każdym razem, kiedy ktoś umrze, możemy kupować nowych. Tylko kupujemy takiego całkowitego żółtodzioba, kiedy mieliśmy już powiedzmy tam kilkulevelowego rycerza. Więc mimo że gra otwarcie nie mówi nam hej, przegrałeś i już nie masz dostępu do tych trudniejszych leveli, to tak naprawdę takim żółtodziobem nie ma co się tam pchać, bo zginie szybciej niż cokolwiek zrobi. Zresztą często człowiek będzie odnajdował się w sytuacji, w której to jego docelowa drużyna będzie gdzieś odpoczywać, będą właśnie relaksować się, medytować czy przebywać w barze, a w tym czasie my wykupimy sobie jakichś żółtodziobów i będziemy iść do jakiegoś mniejszego podziemia tylko po to, żeby troszeczkę polutować i wrócić, nawet nie licząc na to, że zrobimy jakiegoś questa, ale potrzebujemy też pieniędzy. A pieniądze są ważne, ponieważ bez nich nie kupimy sobie pochodni, nie kupimy racji żywnościowych, medykamentów i wszystkich tych innych rzeczy, które są nam potrzebne w podziemiach. Gra jest bogata w przeróżne statystyki, mechaniki, rzeczy do odkrycia i opanowania, dlatego na samym początku może wydawać się przytłaczająco trudna, niezrozumiała lub wręcz niezbalansowana, ale wydaje mi się, że to jest bardziej decyzja projektanta o tym, że gracz ma być cały czas zagrożony, że nigdy ma się nie wykoksić i nie poczuć się bezpiecznie, niż fakt złego zbalansowania gry. Twórcy otwarcie wręcz przyznają, że jest to gra, która stawia przez cały czas gracza w momencie, w którym musi podjąć decyzję. Wśród tych decyzji nie ma dobrych decyzji, są tylko najlepsze w danym momencie, a moment zawsze jest ciężki. Więc nawet jeżeli macie najbardziej wykokszonego herosa, to może się okazać, że może on skończyć marnie, tylko przez to, że 3 razy z rzędu spudłował, bo było ciemno, bo zapomnieliście o pochodniach. Do tego wszystkiego dochodzi jeszcze świetna oprawa audiowizualna, o której wspomniałam na samym początku tego materiału.
Perched at the very precipice of oblivion.
Muzyka jest klimatyczna, narrator jest przewspaniały i dodaje bardzo dużo wyrazistości tej produkcji, no a sam rysunek, grafika to po prostu majstersztyk. Jeżeli lubicie komiksy, to jest coś dla was. Wszystkie te elementy układają się w dość spójną całość i wychodzi z tego bardzo fajna produkcja. Jednak pamiętajmy, że Darkest Dungeon jest w tym momencie we wczesnym dostępie. Jeżeli jesteście fanami tego gatunku, gra wam się spodobała podczas tej prezentacji, to popatrzcie, może warto wesprzeć twórców.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Jednak jeżeli do wczesnego dostępu podchodzicie z pewną dozą niepewności i rezerwy, bądź nie do końca wiecie, czy Darkest Dungeon jest dla was, to polecam obserwować rozwój tej gry, ponieważ zapowiada się na naprawdę świetną produkcję. Mnie całkowicie wciągnęła. Przyznam wam, że na samym początku stworzyłam drużynę Spartan, każdego z nich tam nazwałam Spartan 1, Spartan 2, Spartan 3, Spartan 4, a potem obserwowałam, jak trójka z nich umierała.
A hand's breadth from becoming unwound.
I aktualnie kontynuuję historię pierwszego Spartana, czyli Spartana 1, jedynego, który został i który już prowadzi drużyny kolejnych najemników gdzieś tam w otchłań najciemniejszego lochu. Bawię się przy tym wszystkim świetnie. Polecam wszystkim Darkest Dungeon, przynajmniej po to, żeby na razie spoglądać na grę i czekać do tego, aż zostanie wydana już jako normalnie pełnoprawna produkcja. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie zostawić lajka. Ja się zawsze bardzo cieszę, kiedy widzę, że materiał jakoś Wam przypadł do gustu. Motywuje mnie to dodatkowo do roboty. Tymczasem bardzo Wam dziękuję, że obejrzeliście ten filmik. Pozdrawiam Was wszystkich i trzymajcie się. Czwórka bez odbioru.